Szczęść Boże, witamy Państwa bardzo serdecznie w drugą niedzielę Adwentu. Pozdrawiamy z Kościoła Świętego Jana Chrzciciela w Bielsku Białej Komorowicach. Usiedliśmy sobie dzisiaj na stopniach ołtarza, dlatego że za nami jest tryptyk pokazujący życie świętego Jana Chrzciciela i dzisiaj wprost za nami jest niemal dokładnie ta scena, o której będziemy czytać w dzisiejszej Ewangelii, chrzest Jezusa w Jordanie. Nim ten chrzest nastąpił, mamy relację w dzisiejszej Ewangelii wziętą ze świętego Łukasza o działalności publicznej świętego Jana Chrzciciela. Posłuchajmy krótkiego fragmentu.
Obchodził więc całą okolicę nad Jordanem i głosił chrzest nawrócenia na odpuszczenie grzechów, jak jest napisane w księdze mów proroka Izajasza. Głos wołającego na pustyni, przygotujcie drogę Panu, prostujcie ścieżki dla Niego. Każda dolina niech będzie wypełniona, każda góra i pagórek zrównane, drogi kręte niech staną się prostymi, a wyboiste drogami gładkimi. I wszyscy ludzie ujrzą zbawienie Boże.
Nie wiem, czy zwróciliście Państwo uwagę na to, jakie słowo pojawia się dzisiaj chyba najczęściej w tej Ewangelii. To jest słowo droga.
Słowo droga, które odwołuje się oczywiście do jednego z najbardziej chyba pojemnych takich obrazów życia ludzkiego. Droga, życie ludzkie jest drogą. Tymczasem w Nowym Testamencie myślę, że ten obraz drogi ludzkiej jest wypełniony po raz pierwszy tak mocno tym, jakim obrazem Boga, który przemierza tą samą drogę co ludzie.
Bo w ogóle Ewangelia jest opisem drogi i trochę z tego powodu święty Łukasz zaraz na początku, opisując publiczną działalność Jezusa, cytuje proroka Izajasza, wkładając ten cytat w usta świętego Jana Chrzciciela. I to dosłownie Ewangelia właściwie opisuje drogę Jezusa z Galilei, w której rozpoczął swoją publiczną działalność, do Judei, do Jerozolimy, gdzie miała miejsce śmierć, a potem zmartwychwstanie i w niebo wstąpienie Chrystusa. Gdyby pod tym kątem przyjrzeć się, przysłuchać się Ewangeliom, one właściwie opisują cały czas, jak Jezus jest w drodze. Proszę zauważyć, nigdzie nie mamy do czynienia z czymś takim, że Jezus osiada na jakiś dłuższy czas w jakimś miejscu i czeka, przyjdźcie do mnie, ja was pouczę, ja was uzdrowię. Owszem, zatrzymuje się w niektórych miejscach, ale po kilku dniach najdalej podrywa swoich uczniów. Chodźcie dalej, bo trzeba, bym głosił także innym miastom Królestwo Boże. Po drugie, Jezus sam o sobie powie, ja jestem drogą, prawdą i życiem. Nikt nie przychodzi do Ojca inaczej jak tylko przeze mnie. To już jest Ewangelia według świętego Jana. A więc jeżeli przychodzi się gdzieś dokądś czy do kogoś przez coś, to to coś to jest właśnie droga. Stąd Jezus mówi o sobie, ja jestem drogą, prawdą i życiem.
I skutkować to będzie tym, że uczniów Chrystusa, nim nazwą chrześcijanami w Antiochii, to wcześniej będą ich nazywać uczniami drogi. Iść za Chrystusem, być chrześcijaninem, to kiedyś znaczyło po prostu iść drogą. To jest bardzo znamienne, bardzo ciekawe i okazuje się, że to słowo droga jest takie może nawet trochę niedocenione z perspektywy chrześcijańskiej, a ono odgrywa właściwie kluczową rolę. Ono odnosi się także do faktu, że człowiek jest cały czas wędrowcem. O tym pamiętali pierwsi ludzie w czasach Abrahama. Proszę zobaczyć, ile tysięcy kilometrów on przewędrował. To był człowiek drogi. Człowiek drogi szuka schronienia w namiocie czy pod płaszczem. Dopiero człowiek przestał być człowiekiem drogi, kiedy zaczął budować domy i stał się człowiekiem miasta, człowiekiem placu, człowiekiem jakiegoś zakorzenienia, jakichś fundamentów gdzieś położonych. Natomiast nie na tym polega nasze życie. My całe życie gdzieś wędrujemy i rzeczywiście jesteśmy takimi istotami powołanymi do tego, by pójść jakąś drogą.
To jest jednocześnie droga, którą zmierzamy, patrząc na drogowskazy. Drogowskazami są oczywiście przykazania Boże, po to, żeby ta droga nasza nie była kręta. A nawet jeżeli zaczyna być kręta, to jest to dla nas wyraźna wskazówka, którędy mamy iść. I choć nie jest ten horyzont, do którego zmierzamy, nie zawsze jest chyba taki w ciągu naszego życia krótkiego czytelny.
Ja w ogóle Janowi Chrzcicielowi nawet w tym obrazie, który jest za nami, ubrałbym dzisiaj taki plastikowy kask inżyniera, bo on trochę jak inżynier drogowy do nas dzisiaj przemawia. Prostujcie ścieżki, wyrównajcie tam te wszystkie pagórki, doliny, zasypcie, poprostujcie zakręty. No to jest taka korekcja dróg. To dzisiaj też się coś takiego robi nawet u nas, że gdzieś tam jakieś trakty wytyczyły leniwie zmierzające na targ furmanki, zaprzęgi konne, lawirując między większymi kałużami czy nawet jakimiś stawami powstały kręte drogi, które dzisiaj się trochę prostuje, bo one są niewygodne dla zdecydowanie szybciej poruszających się samochodów. Natomiast też powodują, że droga się wydłuża przez zakręty, przez obniżenie nierówności terenu droga się wydłuża. Ja opowiem coś takiego z własnego doświadczenia. Kiedyś brałem udział w maratonie plażowym, takim, że biegło się 42 km z hakiem po plaży i no, wszyscy zawodnicy biegli tak, żeby być na tej linii zmoczonego wodą piasku, bo on był najtwardszy, najtwardziej po nim biec.
I urządzenia, które mieliśmy do pomiaru drogi, takie zwykłe zegarki czy smartfony, pokazały, że no zamiast 42 km z lekkim okładem przebiegliśmy w sumie de facto prawie 43 czy nawet 40, ponad 43. Właśnie dlatego, że trasę wymierzono jakby w linii prostej, a tam trzeba było trochę błądzić, żeby na ten sypki piasek albo do wody nie wpaść. I to jakby de facto wydłuża drogę. Widzimy to na mapie. Jeżeli przyłożymy linijkę ze Szczyrku do Wisły, to tam jest jakiś centymetr, a jak będziemy jeździć tymi serpentynami przez Salmopol, to się okaże, że tej drogi jest znacznie więcej. I o czymś takim dzisiaj Jezus mówi. Święty Jan Chrzciciel mówi, widząc Jezusa: skracajcie drogę do Boga. Nie te wszystkie zakręty polikwidujcie, bo to człowiek tak już ma, jest blisko celu, ale jeszcze sobie tam gdzieś skręci na bok. No i tak powstaje ta droga niewygodna. Droga prowadząca człowieka do Boga ma być jak najkrótsza, jak najbezpieczniejsza, żeby Pan Bóg zdążył do nas przyjść, żeby nas gdzieś tam coś na tej drodze nie poniosło, żebyśmy nie zbłądzili.
A z drugiej strony Jezus pokazał na samym końcu, że ten najważniejszy odcinek drogi nazywa się drogą krzyżową. Tego też lękamy się w naszej drodze, ale ostatecznie to jest też taka perspektywa zbawienia.
Droga krzyżowa, ale potem po drodze krzyżowej jest droga do Emaus. Droga, w której rozpoznaje się Chrystusa zmartwychwstałego. Więc wbrew pozorom droga także nasza nie kończy się na Golgocie. To jest jakiś przystanek, cierpienie, śmierć, ale jest dalej do Emaus, gdzie spotyka się Chrystusa, zasiada się z Nim do wieczerzy przy stole, gdzie poznaje się Go, jak wyjaśnia Pisma i łamie dla nas chleb. To jest nadzieja. To jest no, też taki przykład, który pokazuje, że nawet jeżeli nam się wydaje, że droga się gdzieś skończy, to ona za linią horyzontu zaczyna się i idzie na nowo, no, czasami biegnie w dość niespodziewanych, nieoczekiwanych kierunkach, czego doświadczyli ci, którzy byli zmartwieni śmiercią Chrystusa, spotkawszy Go po zmartwychwstaniu.